Prosta o równaniu y równa się x plus 2 przecina okrąg o równaniu x minus 3 do kwadratu plus y minus 5 do kwadratu równa się 25 w punktach A i B. Oblicz współrzędne punktów A i B oraz wyznacz równanie stycznej do danego okręgu przechodzącej przez jeden z tych punktów. Rozwiązanie tego zadania zaczniemy od narysowania rysunku poglądowego, to znaczy naszkicujemy sobie w naszym układzie współrzędnych tą prostą oraz ten okrąg. Zacznijmy może od prostej. Ta prosta będzie przecinała oś y w punkcie 2, czyli ten punkt na pewno będzie należał do tej prostej. A teraz patrzymy na współczynnik kierunkowy stojący przy x, on jest równy 1, czyli na każdą kratkę w poziomie będziemy szli jedną kratkę w pionie. Czyli do tej prostej będą należały również kolejno te wszystkie punkty w jedną i również w drugą stronę. Oj, tu, tu, tu i tu. No i teraz możemy spróbować naszkicować tą prostą. Ona będzie przechodziła właśnie przez te punkty kratowe tutaj. To jest nasza prosta y równa się x plus 2, a teraz spróbujemy naszkicować w układzie współrzędnych okrąg. Z tej postaci z równania okręgu możemy odczytać spokojnie jego środek i promień. Współrzędną x-ową środka odczytujemy z tego pierwszego nawiasu. Jest to liczba, którą jak podstawimy pod x, to w pierwszym nawiasie otrzymamy 0, czyli współrzędna x-owa środka jest równa 3. 3 minus 3 dałoby 0, czyli jesteśmy tutaj. A współrzędna y-owa środka to jest liczba, która dałaby w tym nawiasie 0, czyli y równy 5. Zatem środek naszego okręgu ma współrzędne 3, 5, czyli leży w tym punkcie. O, już widzimy, że leży na naszej prostej, dlatego możemy sobie podpisać go dodatkowo jakąś literką, na przykład S. No i promień okręgu jest równy 5, ponieważ po prawej stronie równania we wzorze ogólnym okręgu stoi r kwadrat. R kwadrat równa się 25, czyli promień jest równy 5. Skoro tak, to możemy sobie z grubsza tak mniej więcej zaznaczyć, że ten promień będzie 5 w tym kierunku, czyli aż do tego punktu od środka. Tutaj będzie dotąd i w prawo dotąd, no i do góry też 5 kratek, 3, 4, no u mnie by wypadło gdzieś tutaj pewnie. No i teraz jak mamy naszkicowane te 4 punkty okręgu, no to możemy spróbować go jakoś tutaj narysować. Mi to pewnie nie wyjdzie jakoś tak super dokładnie. Grunt, żeby przechodził przez te punkty, które sobie wyznaczyliśmy, że już do niego mają należeć. O, ok. No i ten okrąg przecina się z tą naszą prostą w dwóch punktach. Jeden punkt się nazywa A i drugi się nazywa B. Czyli możemy sobie podpisać, że na przykład ten punkt tutaj się nazywa A, a ten punkt tutaj się nazywa B. I pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to musimy obliczyć współrzędne tych dwóch punktów A i B.
Żeby to zrobić, to tak naprawdę rysunek nam jest do niczego niepotrzebny, ponieważ wystarczy, że napiszemy sobie jedno równanie, równanie prostej, drugie równanie, równanie okręgu, no i rozwiążemy układ równań z tymi dwiema niewiadomymi, z x i y, no i takie liczby, jakie nam wyjdą, to będą odpowiednio współrzędne punktów A oraz B. Także zróbmy właśnie w ten sposób. Napiszmy sobie te dwa równania. Może najpierw równanie prostej, czyli y równa się x plus 2, no i jeszcze równanie okręgu x minus 3 do kwadratu plus jeszcze mamy dalej y minus 5 do kwadratu, że to się równa 25. No i teraz musimy rozwiązać ten układ równań. Najprostszy sposób, żeby to zrobić, to chyba po prostu będzie podstawienie do drugiego równania w miejsce y wyrażenia x plus 2, bo wiemy z pierwszego równania, że y równa się x plus 2. W ten sposób otrzymamy jedno równanie z jedną niewiadomą z x do rozwiązania i będzie to równanie kwadratowe, więc na pewno damy radę je rozwiązać. Czyli przepiszmy sobie to drugie równanie x minus 3 do kwadratu plus i od razu w miejsce y podstawiamy x plus 2. I mamy x plus 2, jeszcze jest minus 5 w nawiasie, do kwadratu to ma być równe 25. No i teraz uprośmy może na początku sytuację w drugim nawiasie. Pierwszy nawias bez zmian jest równy x minus 3 kwadrat plus, no i w tym nawiasie co my tu mamy? X plus 2 minus 5, czyli będzie w sumie też x minus 3 do kwadratu, to ma być równe 25, więc w skrócie możemy to zapisać, że po lewej stronie mamy dwa nawiasy postaci x minus 3 podniesione do kwadratu, to musi być równe 25. Podzielmy sobie teraz to równanie stronami przez 2, otrzymamy po lewej stronie x minus 3 kwadrat, to się równa 25 na 2, czyli 25 drugich. No i dalej, moglibyśmy teoretycznie podnieść ten nawias do kwadratu, przerzucić wszystko na lewą stronę i sprowadzić to równanie kwadratowe do postaci ogólnej, dalej delta x1 i x2, ale myślę, że szkoda czasu, ponieważ można to rozwiązać szybciej. Wiemy, że jakaś liczba podniesiona do kwadratu ma być równa 25 drugich, w związku z tym ta liczba, czyli u nas to jest x minus 3, musi być równa po prostu albo pierwiastkowi z tej liczby, albo minus pierwiastkowi z tej liczby. Czyli napiszemy, że x minus 3 musi być równa pierwiastkowi z 25 drugich lub też x minus 3 ma być równe minus pierwiastkowi z 25 drugich. W związku z tym możemy teraz tą trójkę przerzucić na prawą stronę. X równa się i od razu sobie wyciągniemy pierwiastek z tego ułamka. Pierwiastek z 25 to jest 5, a pierwiastek z 2 się nie wyciągnie, czyli to musi zostać pierwiastek z 2, trójka na prawą stronę, czyli będzie plus 3.
No i co my możemy tu jeszcze zrobić? Możemy sobie usunąć niewymierność z mianownika. To jest zawsze mile widziane. Czyli napiszemy tak, x równa się, może tą trójkę na samym początku napiszę, 3 plus i teraz ten ułamek, od razu usunę niewymierność z mianownika, czyli mnożę górę i dół przez pierwiastek z 2, na górze zostaje 5 pierwiastków z 2, a na dole pierwiastek z 2 do kwadratu, czyli po prostu 2. No i to jest nasze pierwsze rozwiązanie tego równania kwadratowego, możemy je sobie nawet nazwać x1, tak jak to byśmy z delty otrzymali. No i drugie rozwiązanie będzie w postaci x równa się ta trójka na prawą stronę. Tutaj tak samo wyciągamy pierwiastek dokładnie tak jak to miało miejsce w pierwszym przypadku, czyli tu będzie minus pierwiastek z 25 5, na dole pierwiastek z 2, od razu sobie usunę tą niewymierność, czyli tu będzie 5 pierwiastków z 2 na 2, trójka na prawą stronę plus 3. No i jeszcze sobie zamienimy kolejnością te liczby, żeby było porządnie na początku 3, a teraz minus ten ułamek 5 pierwiastków z 2 przez 2. Czyli x mógł nam wyjść albo równy tyle, albo tyle, czyli to jest x1, to sobie podpiszmy w takim razie, że to jest x2. No i to są współrzędne xowe naszych punktów A oraz B. Współrzędna xowa punktu A jest na pewno mniejsza od współrzędnej xowej punktu B, czyli to będzie współrzędna xowa punktu A, a to będzie współrzędna xowa punktu B. Czyli napiszmy sobie, że nasze punkty A oraz B mają następujące współrzędne. Punkt A ma współrzędne xową równą tyle, czyli 3 minus 5 pierwiastków z 2 przez 2, przecinek albo średnik, może damy średnik, żeby było lepiej widoczne. I teraz współrzędna y punktu A, no ją obliczamy z tego wzoru. Współrzędna x plus 2, czyli po prostu zwiększamy tą liczbę o 2, 3 plus 2 to tu będzie 5 i dalej minus 5 pierwiastków z 2 na 2. Zamykamy nawias i jeszcze współrzędne punktu B. Współrzędna xowa jest równa tyle, 3 plus 5 pierwiastków z 2 na 2, czyli piszemy 3 plus 5 pierwiastków z 2 na 2 i współrzędna y punktu B o 2 większa, czyli w tym przypadku 5 plus 5 pierwiastków z 2 na 2. No i pierwszą część zadania mamy załatwioną. Policzyliśmy współrzędne punktów A oraz B, a teraz musimy wyznaczyć równanie stycznej do tego okręgu przechodzącej przez jeden z tych punktów. Czyli albo styczna przechodząca przez punkt A, albo styczna przechodząca przez punkt B. No ja mam więcej miejsca przy punkcie A, to sobie narysuję może właśnie tą styczną przechodzącą przez punkt A, no i wyznaczymy jej równanie. Podpiszmy sobie Może, że ją nazwiemy, no za dużo tych kresek mi się tu zrobiło. Podpiszmy sobie, że ona się nazywa prosta K. No i jakie będzie równanie tej prostej K? Wiemy, że prosta styczna do okręgu jest prostopadła do promienia. Tak się szczęśliwie składa, że ta poprzednia prosta, którą mieliśmy, prosta o równaniu y równa się x plus 2, przechodzi przez środek okręgu. W związku z tym ten odcinek tutaj to jest promień okręgu, no i on jest prostopadły do stycznej w punkcie A. Co z tego wynika? Z tego wynika, że ta prosta, której równanie musimy obliczyć, jest prostopadła do tej prostej danej równaniem y równa się x plus 2. Czyli teraz, jeżeli my będziemy chcieli wyznaczyć jej równanie, napiszmy sobie, że równanie prostej k jest w postaci y równa się, no i normalnie piszemy ax plus b. Jednak współczynnik kierunkowy prostej prostopadłej znamy. Ma być on przeciwieństwem i odwrotnością tego współczynnika kierunkowego, czyli jedynki. Zatem zamiast jedynki napiszemy minus 1 dzielone przez 1, czyli po prostu minus 1, czyli krótko mówiąc minus x, plus jeszcze będzie jakieś b, no i to b musimy obliczyć. Ale wiemy, że ta prosta przechodzi przez punkt A. Skoro tak, to możemy pod x podstawić współrzędną x-ową punktu A, a pod y y-ową, no i obliczymy, ile jest równe b. Czyli podstawiamy pod y tą liczbę, czyli 5 minus 5 pierwiastków z 2 na 2, to się równa i pod x podstawiamy tą liczbę, czyli będzie minus, zmieniamy znaki, minus 3 i minus minus, czyli plus 5 pierwiastków z 2 na 2. 5 pierwiastków z 2 na 2, no i jeszcze mamy plus b i z tego równania wyliczamy, że b jest równe. Przenosimy wszystko na drugą stronę, czyli będzie 5 plus 3 to jest 8, no i minus pierwiastek, minus 5 pierwiastków z 2 na 2, tu będzie jeszcze minus drugie, 5 pierwiastków z 2 na 2 to będzie w sumie minus 10 pierwiastków z 2 na 2. Oczywiście tu się skróci, tu zostanie 1, tu 5, czyli możemy napisać po prostu, że b jest równe 8 minus i zostaje 5 pierwiastków z 2. No i teraz, gdy mamy wyliczone b, no to podajemy równanie naszej prostej k i ono jest w postaci y równa się minus x plus jeszcze b, czyli plus 8 minus 5 pierwiastków z 2. No i to jest odpowiedź do tego zadania. Oczywiście wraz ze współrzędnymi punktów A oraz B.